Matrix na wideo i D V D.
The answer is out there. It's the question that drives us.
Gdzie leży granica pomiędzy prawdą a światem złudzeń? W twoim domu. Pamiętaj, rzeczywistość to iluzja. Istnieje tylko Matrix. W sklepach już od dziś.
Początek dnia jest w twoich rękach. Możesz go zacząć tak. Albo tak. Nowy balsam po goleniu Nivea for Men delikatnie pielęgnuje skórę podrażnioną podczas golenia. Intensywnie nawilżając, skutecznie wygładza skórę. Balsam po goleniu Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
Jeśli zjem coś jeszcze, to wybuchnę.
Tak pyszne, że i tak je zjesz.
Sprawdź, co ma samochód do temperatury i wygraj Renault.
Jest jedna rzecz, która nigdy nie wychodzi z mody. Piękna skóra. To właśnie daje ci mleczko Nivea Body. Dzięki specjalnym składnikom, witaminie E i olejkom pielęgnującym, moja skóra staje się wyjątkowo piękna. Mleczko Nivea Body. Czuję się świetnie w mojej skórze.
H P LaserJet tysiąc sto A. Drukuje, kopiuje, skanuje. Wszystko w zasięgu ręki.
Ten papierek mierzy alkaliczność. Im ciemniejszy, tym więcej substancji szkodliwych dla skóry. Dove jest inne. Dove zawiera substancje myjące, neutralne dla skóry, a ponadto w jednej czwartej krem nawilżający.
Bo makaronów takich nigdy nie Widział świat, nic nie zachwyca bardziej niż lubelskiego smak. Z lubelskim obiad zawsze uda się. Niech smak ten oczaruje cię.
Makaron lubelski. Teraz w promocji dziesięć procent gratis.
dziesięć procent?
Hellmann's, ale ketchup.
Chyba muszę do... No wiecie.
Nie idziesz nigdzie przez chwilę? Nie pozwól, by dopadł cię głód. Weź Snickersa. Głodny? Na co czekasz?
Chłopaki, pośpieszcie się, pośpieszcie.
Najlepsi kierowcy świata używają oleju Shell Helix. Oto efekty. Większa moc. Idealna ochrona. Niezawodna praca silnika. Shell Helix. Technologia mistrzów.
Film oparty na faktach.
Co się stało? Jesteśmy synami Jose i Kitty Menendezów.
Okrutna zbrodnia.
Nasi rodzice nie żyją. O Boże, to nieprawda, Boże.
Kto jest zabójcą?
Eric przyznał się do morderstwa, a Jerry ma to wszystko na taśmie. Proszę.
Film sensacyjny Czcij ojca swego i matkę swoją.
Ręce za głowę.
Jutro o dwudziestej dwadzieścia pięć. Mroczne otchłanie pamięci. Samuel L. Jackson i Geena Davis. Czy to możliwe, że spokojna nauczycielka była kiedyś bezwzględną morderczynią, agentką rządową do zadań specjalnych? Trzeba poznać nawet najgorszą prawdę. Ale próba odzyskania własnej przeszłości okazuje się bardzo niebezpieczna. Film sensacyjny Długi pocałunek na dobranoc. trzydziestego pierwszego marca w T V N.
Skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Voltaren Emulgel nie tylko likwiduje ból, ale również przyspiesza proces leczenia. Dzięki unikalnemu połączeniu kremu i żelu, Voltaren Emulgel szybko się wchłania, a jego aktywny składnik, diklofenak, zwalcza ból i wspomaga leczenie. Voltaren Emulgel skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Dostępny w aptece bez recepty.
Już ponad dziewięćdziesiąt lat jest podstawowym elementem domowych apteczek. Na przeziębienie, grypę, ból głowy i dziesiątki innych dolegliwości. Całkowicie naturalny, uniwersalny Amol. Równie skuteczny dzisiaj, jak dziewięćdziesiąt lat temu. Amol. Naturalny, uniwersalny, ponadczasowy.
Piwo świeże jak morski wiatr. Spokojnie, to tylko zmiana beczki.
Bosman.
Dezodorant Nivea daje mi pewność i skuteczną ochronę przez cały dzień, a dzięki zawartości alantoiny łagodnie pielęgnuje moją skórę.
Ja również potrzebuję niezawodnej ochrony, dlatego używam dezodorantu Nivea dla mężczyzn, który przez wiele godzin gwarantuje mi pewność i uczucie świeżości. Dezodorant Nivea. Skuteczna ochrona i delikatna pielęgnacja. Również w sztyfcie i w kulce.
W imię miłości i wierności podaruj te.
Nowe chusteczki Zewa Softis z wyciągiem z kwiatu lipy.
I ślubuję wierność.
Chusteczkom Zewa Softis z wyciągiem z kwiatu lipy.
Pełna kontrola, dzień po dniu.
Precyzja w każdej sekundzie. Opony Michelin. Najlepsze osiągi i wyjątkowe wrażenia podczas jazdy z roku na rok. A ty masz opony czy Michelin? Michelin. Największe osiągnięcia trwają.
Z każdego starannie dobranego ziarenka wydobywamy tylko najczystszą esencję kawy. Dlatego Nescafe Classic ma najłagodniejszy smak bez śladu goryczy. Możesz się nim rozkoszować aż do samego dna. Z taką kawą choćby na koniec świata. W stronę słońca w rytmie Nescafe. W promocji muzyka Nescafe gratis. Wewnątrz kasety kupon. Wypełnij go i wygraj jedną z dziesięciu wycieczek Wink. Znajdź promocyjne opakowania Nescafe Classic i ruszaj z nami w stronę słońca.
Czy są jakieś przeszkody, żeby wziąć ślub?
Teresa chyba nie jest w ciąży. Ale ja jestem.
Zostałem u niej na noc.
Spałeś z nią.
Nowy serial Miasteczko. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej dwadzieścia.
Może umyć szybki?
Nie mają powołania do tego zawodu. Nikt z nich nie marzył w dzieciństwie, żeby ścigać bandytów. Trafili tu przypadkiem. Czy mimo to da się z nich zrobić karny oddział policjantów? Ich przełożeni nadal w to wierzą. Powodzenia! Najweselsza szkoła dla przyszłych stróżów prawa. Serial Akademia Policyjna. Od drugiego kwietnia w T V N.
Crunchips. Chrupi ty. Sprawdź, co ma samochód do temperatury i wygraj Renault.
Timotej pomarańczowo-miętowy. Energia w najczystszej postaci. Witalność, która rozbudza wszystkie twoje zmysły. Timotej pomarańczowo-miętowy otrzymał nagrodę Super Hit Filipinki jako najlepszy szampon roku.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Pierwsze spojrzenie. Pierwszy dotyk.
Miękki Valbon. Pierwszy kęs. Wyjątkowy, zmysłowy i delikatny. Smak Valbon. Niezapomniany jak ten pierwszy raz. Valbon. Hochland. To jest pyszne.
Jakie jest najszybsze zwierzę? Skąd się biorą chmury? Jak latają statki kosmiczne? Magazyn Odkryj Świat. Co dwa tygodnie odpowiedzi na wszystkie pytania z mapami, zdjęciami i schematami, żeby wszystko lepiej zrozumieć. W specjalnym zeszycie z wyjmowanymi kartkami do kolekcjonowania we wspaniałym segregatorze oraz niezwykłe karty, na których z pomocą magicznego pióra wskażesz poprawną odpowiedź. W tym tygodniu pierwszy numer magazynu Odkryj Świat. trzydzieści dwie strony oraz magiczne pióro za jedyne jeden złoty dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Już w Twoim kiosku.
Scan Holiday. Dla ciebie przekraczamy wszelkie granice.
On czuł się nikim. Pragnął być kimś innym. Nawet za cenę zbrodni. Matt Damon, Gwyneth Paltrow, Jude Law. W nominowanym do pięciu Oscarów filmie Anthony'ego Minghelli Utalentowany pan Ripley.
W nowej promocji Cyfry Plus, największej w Polsce telewizji cyfrowej, czekają na Ciebie wyjątkowe nagrody. Teraz co trzeci dzień do wygrania kino domowe, w tym odtwarzacz D V D, panoramiczny telewizor, wzmacniacz i sześć głośników. Codziennie do wygrania komputer multimedialny najnowszej generacji. Dla wszystkich abonentów antena satelitarna i opłata aktywacyjna zero złotych. Abonament tylko trzydzieści dziewięć złotych. Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej.
Lipton nowy ma kształt.
Torebka piramidka jest w środku przestronniejsza, dlatego listki mają więcej miejsca i lepiej uwalniają swój doskonały smak.
Lipton nowy ma kształt.
Torebka piramidka. Nowy wymiar smaku.
dwadzieścia tysięcy złotych. Kolejny raz mają Państwo szansę na nagrodę godną milionerów. dwadzieścia tysięcy złotych. Nasz numer telefonu zero siedemset sześćset osiemdziesiąt osiem osiemset osiemdziesiąt dziewięć, a pytanie jest następujące. Kto napisał wiersz Małpa w kąpieli? A. Jan Brzechwa, czy może B. Stanisław Jachowicz, czy C. Julian Tuwim, czy D. Aleksander Fredro? zero siedemset sześćset osiemdziesiąt osiem osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Na odpowiedź mają Państwo aż cztery dni. Rozwiązanie dopiero w poniedziałek wieczorem po programie Fakty, Ludzie, Pieniądze. zero siedemset sześćset osiemdziesiąt osiem osiemset osiemdziesiąt dziewięć. dwadzieścia tysięcy złotych czeka. Powodzenia w poniedziałkowym losowaniu.
Mhm. Nie zdążę. Ta, dobra, słuchaj. Ta, mhm.
Wybierz największy cyfrowy zasięg w Polsce. W zasięgu sieci Plus G S M jest ponad trzydzieści siedem milionów Polaków. Od marca działamy w dwóch zakresach.
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan sąsiad.
Jak się masz, koteczku?
Niedobrze, oj, zgaga nadkwaśność w żołądku.
Ranigast weźmiesz i wszystko w porządku.
Większość środków wpłynie zobojętnia kwasy. Godzina nie minie, znów mnie zgaga straszna.
Natomiast Ranigast to lek wyjątkowy, blokuje receptor ci histaminowy. A że dawka niewielka, łykaj bez obawy.
Ranigast usuwa przyczyny, nie tylko objawy.
Najnowszy sukces, a w nim raport sukcesu, jak żyć długo, zdrowo i szczęśliwie. Najbogatszy Polak świata, tak mieszka i żyje polski Bill Gates. Blondynka z przyszłością, fascynująca Cameron Diaz. Tylko u nas sensacyjne wyznanie, wzloty i upadki mistrza Kuleja. Jak szybować po niebie i pokonać strach. Luksus i prostota, rezydencja właściciela Polsatu. Bogusław Wołoszański odsłania kolejną tajemnicę stulecia. Plebiscyt Auto dwa tysiące. Wybierz i wygraj samochód. Czytasz sukces, wygrywasz.
Aż trudno w to uwierzyć.
Uciekła z sekty, teraz boi się zemsty. Dramatyczne losy Justyny.
Słuchaj, to naprawdę świetne.
Cztery pomysły na ogród i balkon pełen kwiatów.
Dobrze mieć przyjaciółkę.
Bądź przyjaciółką przyjaciółki.
Uwaga, świąteczny prezent. Kolorowe naklejki wielkanocne. Przyjaciółka już w kioskach.
Rama ma tak doskonały smak, że warto z nim zostać minutę dłużej przy śniadaniu. Rama. Dodatkowa minuta przyjemności, która może odmienić twój dzień.
Nowa, ekskluzywna wersja Skody Octavii Laurin and Klement. Wyposażona we wszystko, by zapewnić Ci bezpieczeństwo i nieprzeciętny komfort. Skoda Octavia. Nowe oblicze elegancji.
Wow. Innymi słowy, podwójny hamburger i podwójny cheeseburger po niewiarygodnie niskich cenach. Tylko teraz, tylko w McDonald's. Podwójny podbój podniebienia. Wow.
Szare, zaspane poranki. Nawet twoja skóra nie chce się obudzić. Ale jest na to rada. Witamina C. Nowe źródło energii dla twojej skóry. Synergy C z Laboratoire Garnier. Krem nawilżający z witaminą C. Idealnie nawilża skórę, przywracając jej świeżość i witalność. Synergy C z witaminą C. Gwarantowany przez Laboratoire Garnier. Nowa energia dla twojej skóry. Gama do demakijażu Synergy C otrzymała tytuł Doskonałość roku dziewięćdziesiąt dziewięć.
Pod osłoną nocy toczy się prawdziwe życie. Tylko dla dorosłych. Tylko dla ludzi o mocnych nerwach. Noktowizjer. W piątki zaraz po Superkinie.
Którym obzywam się akwarium?
Ma zabójcze nazwisko. Z takim nazwiskiem musi wpaść w kłopoty. Cezary Pazura jako Jerzy Kiler. Czołówka polskich aktorów w wielkim przeboju kinowym Juliusza Machulskiego. Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli albo chcą zobaczyć jeszcze raz. Powtórka. Kiler. Jutro o trzynastej.